Cześć, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na jesienny haul zakupowy, a w zasadzie takie bardziej mierzymy z H&M-u. Jeśli chodzi o ten film, to głównym moim celem było znalezienie jeansów, ale zamówiłam też kilka innych rzeczy, więc już się bierzemy. Tak jak widzicie, przyszła do mnie taka całkiem konkretna paczka. Jeszcze jej nie odpakowywałam, więc tutaj sobie na żywo zmierzymy i zobaczymy, czy są to rzeczy warte uwagi, czy może jednak nie. I to jest taka oto pierwsza sukienka. Ona jest tutaj związywana na troczkach. Co warto dodać, ja normalnie noszę rozmiar około 42, 44. Ostatnio mi się trochę schudło, także tutaj jeśli chodzi o H&M, to te rozmiary to jest taka trochę loteria. Ta sukienka, nie wiem czy widać, ona mi tak sięga do połowy łydki. I ogólnie jest chyba trochę za duża. Ja mam rozmiar XL, bo mniejszej nie było, to była sukienka z wyprzedaży. Kosztowała chyba 8 dyszek. No i przez to, że jest tutaj łapana na takich troczkach, przeplatana, to możecie sobie ją związać. No ale ona tutaj ogólnie, o, w biuście jest za duża. No i tutaj też tego materiału jest dość sporo, ale jest naprawdę bardzo ładna. Tak wygląda z bliska materiał. W takie żółto-różowe kwiatuszki. No, także musicie zwracać uwagę właśnie na rozmiar i chyba jednak wybrać rozmiar mniejszą. Ja sugerowałam się opiniami na H&M, bo tam możecie sobie zobaczyć opinie ludzi, którzy już coś zamówili. I tam było właśnie napisane, żeby brać swój rozmiar albo rozmiar większy. No ale sukienka do odesłania, bo tak jak mówię, no jest za duża, ale jest naprawdę bardzo ładna i wydaje mi się, że fajnie wyszczupla, także no gdyby była rozmiar mniejsza, to bym się zastanowiła, no ale tak to no widzicie, jak mi to wszystko wisi, także next. Druga sukienka kosztowała 129 zł i jest w rozmiarze L. No i ogólnie krój tej sukienki jest bardzo ładny. Ona też jest, nie widać, ale musicie uwierzyć na słowo, że ona jest prawie do kostek. Tutaj na dole ma taki jakby rozporek. No i ogólnie krój jest bardzo ładny, mimo że w składzie to jest 81% wiskozy, to ta wiskoza jest taka sztuczna.
Ma bardzo ładne guziczki i one są tutaj po całości sukienki, ale widzę, że na kamerze kolor jest troszkę przekłamany. O, teraz widać. To jest taki kolor groszku w puszce, taki zielonkawy, a na stronie ten kolor był przedstawiony jako taki żółty musztardowy. I ja z tego względu tą sukienkę zamówiłam. A jeśli chodzi o ten kolor zielony, no to w ogóle nie czuję klimatu. Mimo że krój sukienki jest no naprawdę bardzo ładny, ale ten kolor, mam wrażenie, w ogóle do mnie nie pasuje. A poza tym ten materiał, który jest taki dość sztuczny, wydaje mi się, że no nie. Nawet ta sukienka nie jest warta tych 130 zł, więc no ja raczej jej nie zostawię. Także następna. No i to powiem Wam, jest chyba najbardziej mój klimat ze wszystkich, czyli taka długa swetrowa sukienka, która też jest do połowy łydki. No niestety poszerza mnie chyba o 10 rozmiarów, ale to jest po prostu tak milutkie i to jest taki no beżowo-szarawy kolor w taką jodełkę. No i myślę, że zarówno jako sukienka, czy w ogóle to się rozpina? Tak, to się rozpina, więc nawet jako taki dłuższy sweter do spodni, jeśli lubicie taki klimat na zimę, no to myślę, że też będzie super. Ta sukienka, sweter kosztowała chyba 2 stówki. Ja miałam na to jakiś rabat 25%, no więc wyszło chyba 150 zł. No i to jest naprawdę bardzo fajne, jeśli właśnie szukacie czegoś takiego, nie przeszkadza Wam, że Was poszerzy 2-3 rozmiary. Chociaż ja mam tutaj w tym przypadku rozmiar L i myślę, że jakbym zamówiła M-kę, to by chyba wyglądało fajniej, bo by nie było takie luźne, tylko bardziej dopasowane. I wtedy może by mnie tak nie pogrubiło, no bo tutaj wyglądacie jak bałwan. No, także jeśli chodzi o sukienki, to to jest tyle. Jeszcze mam dwie pary jeansów i jeden taki krótszy sweter. No, także już Wam pokazuję. Kolejna rzecz to są takie oto proste jeansy. One są w rozmiarze 44, tylko że w ogóle nie czuć w nich elastanu, są takie bardzo sztywne. Ale myślę, że bardzo fajnie tutaj leżą. No jak za 6 dyszek myślę, że naprawdę są godne uwagi. I w ogóle fajne jest to, że ja przy moim wzroście 175 cm I co? I w ogóle fajne jest to, że przy moim wzroście 175 cm one sięgają mi do kostek, a nie nad kostkę, także no to jest naprawdę bardzo spoko, jeśli szukacie fajnych jeansów za niewielką cenę, to myślę, że warto się nimi zainteresować. Są naprawdę bardzo fajne, bardzo fajnie leżą. No, także pokazuję Wam teraz jeszcze te drugie jeansy. No i powiem Wam, że to są w ogóle jeansy, których bardzo dawno szukałam, czyli to takie trochę mom jeans. One tutaj są takie luźniejsze i tutaj też wchodzą w takie, no raczej prosto, nie są takie mega obcisłe. No i są naprawdę super, kosztowały stówkę. Są z tego działu Divided. I tam dziewczyny pisały, żeby brać te spodnie dwa rozmiary większe. Ja wzięłam rozmiar 46 i naprawdę są spoko. Także te spodnie na pewno zostają ze mną. I wiecie co, już w ogóle dojrzałam chyba do tego, że po prostu nie wciskam się na siłę w 42, tylko jak potrzebuję większych spodni, to kupuję większe, po prostu patrzę na to, jak one wyglądają, a nie na siłę wciskam się w mniejszy rozmiar. No, także no te spodnie mega polecam. Naprawdę leżą super. Także o ile z sukienkami w tym filmie w ogóle nie trafiłam, tak chyba spodnie zostawię jedne i drugie. No te zostawię na pewno, bo są super. A te drugie jeszcze zobaczę. Jeszcze zaraz przymierzę je raz ze swetrem. No, także teraz przymierzam jeszcze ten sweter. Ja już przychodzę do Was z zakończeniem, ponieważ pod koniec musiał mi się oczywiście rozładować aparat. No, także jeśli chodzi o samą mierzymy, to postanowiłam, że zostawiam tylko te jedne spodnie i domówię sobie je jeszcze w innym kolorze, bo wyglądają naprawdę super. A jak wiecie, mając małe dzieci, no to jednak najbardziej liczy się wygoda. Reszta idzie do zwrotu. Miałam nadzieję, że zostawię jeszcze jakąś sukienkę, no ale sami widzieliście, że one jednak były takie, no niekoniecznie. Także dajcie znać, jak Wam się podobał w ogóle taki film, bo to był mój debiut, jeśli chodzi o tego typu nagrania. No, jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę i jeszcze zachęcam Was do subskrypcji kanału. Także widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!